O, fuck, broń to, broń to, broń. <laughs> Lecimy kolejny meczek. Do P, czemu nie startujesz? Czemu nikt nie startuje? Co jest z wami?
Ty, startujemy?
No kurna, gamoniu, już nawet odcinek zacząłem.
Ja pierd... Dobra, już. Ty, ale murawa fajna.
No, fajna mapka. Ej.
Dawno nie grałem na niej. A bo to jest w ogóle jakaś nowa.
Ja nie grałem na konsoli dawno. Dawaj, atakuj! O, o kurde.
Jakaś nowa mapa. Ej. Nie ma.
Ole, wybronił skubany, no. Nice. O Jezus.
Kurde, chciałem to... Ach, dobra.
Easy, easy. Cyk, dawaj, dobijaj. Albo ja.
No mnie nie było, bo poleciałem z tobą. Nice.
Dobra, walić to. Dawaj dupy, jedziesz.
O.
To twoja dola. No wiedziałem, że to zrobi. No nie daj się, no.
Nie widziałem piłki, no.
Co?
Nie widziałem piłki.
Jak nie widziałeś piłki? To trójkąta kliknij.
No śle... Ale ślepy byłem, no. Dlaczego oni nie lecą?
Ty. Bo się boją. Czują respekt. Wow. No co im podaje, chłop? Dobre.
Nie podaję, lecę z piłą.
Ta to nieźle poleciał.
Pa, co już się dzieje, pa. Widzisz?
<laughs> Poleciał chłop. No widzę, widzę. Dobre. Ajajaj, wracaj. No gdzie ty tu teraz? O, fuck, broń to, broń to, broń. <laughs> Nie wiem. Piłkę, piłkę, piłkę plażową potrafi trafić, a w taką nie. No nie, co jest, synek? Wow, dupę, co bronił.
Nie ma.
No co za gówno, sekunda szybciej, no. Zawsze jestem spóźniony minimalnie. Pyk, śmiecia. Ale dupa. A, obróć się, no co za gówno. Znowu to samo.
No.
<laughs> Zblokowali się. Ja się muszę nauczyć tego obrotu, bo już go nie pamiętam. God damn it.
Dobra.
Dawaj, dawaj! No ale za późno. Chłop wyskoczył trzy minuty przed tobą.
No wiem, wiem, no i mam opóźniony zapłon.
A oni mają gola. Dawaj.
Jadę.
Uh, dobre.
Już się bałem, że dotkniesz.
Nie, nie. Po prostu piln... No, no co ty? No dupę, no co ty robisz? Nie podbijaj.
No zostaw, no jak już jestem pod piłką, to zostaw.
Ale ja bym ją podbił, w sensie podał do pustej bramki, no lekko. A ty ją odbiłeś do góry.
No jedź, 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 masz gola. Asystę zrobiłem, tylko nie będzie asysty. A nie, jest, dobra.
Będzie. Będzie asysta, dobrze było.
<laughs> Co to za mecz będzie? Ech. Oj, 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 źle. Oj, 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 ja nie mam boosta. No, zrobię.
Bronisz to. Ale ja musiałem napisać o.
No! Ech.
Musiałem napisać.
<laughs> Aj, napisał.
O.
Wow! Ale fart. Nie wiedziałem, co chcę zrobić i w końcu nic nie zrobiłem. Dobra, jedziesz. Dobra, moja. Nie moja.
Dobrze, dobrze.
Dobre. Nie moja, bo ja nie mam boosta.
O, o kurde, co tu się ten, tego.
No, no, powiedz.
Nie, nie będę mówił brzydko.
Dawaj! Dawaj! A, no nie, zobacz co było. Ja ją odbiłem. Dobre.
Dobra, lecisz, lecisz.
Nie no, nie lecę.
Spróbuję to do środka, do podać tobie. Łop mnie wybił.
Dawaj, dawaj! Nie, nie, no nie! Ale gówno. O.
A i tyłem by było, backflipem go.
Chłopco, on napisał.
Dobra, zmyłkę zajebałem.
Tata. No nie, weź to! Dobra, nie będzie. Chyba. No, o Jezu.
Nie, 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 ja wiedziałem, że oni już się zesrają.
No jak mi wybił ham, a ja się chciałem ustawić ładnie, proszę. No co oni strzelają na farcie, no to jest nielegalność. Dawaj, szybciej.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ostatnia akcja, dawaj.
Nie mam boosta, no to ją podbij.
Kurde!
Aaaa! <laughs> Gdyby, gdybyśmy mieli jeszcze dwie sekundy, to bym podskoczył i bym strzelił się.
Prawie.
A tak to musiałem ją ratować od dołu i dupa. Kur. No gramy.
Ja wiem. O, jak leci.
No to ale ja nie wiem. Dawaj ich, ciśnij.
Co on chciał zrobić, debil?
O no come on! Co chciał? Jest.
Właśnie, co on chciał?
To, to ja, tylko że...
Ty, znowu jakaś nowa mapa, co jest? Same nowe mapy.
Że to jest ta sama.
Co?
To jest ta sama.
Nie, to nie jest ta sama.
To jest ta sama.
Nie, na tamtej była zorza polarna.
Narzekasz.
Właśnie nie.
Skill issue. Dobre, zostaw! No!
<laughs> Za późno.
Kurwancka, no, taka piła była.
Późno. Too late.
Dobrze, dobrze. Lecę.
Niedobrze. Mogłem ją lekko odbić, żebyś dojechał do niej. Wow!
Wracam. Eee! Dobra, nie trafili. Jazda, jazda, jazda.
No ja jebiks.
Dawaj.
X D. <laughs>
O, Kasiu.
No nie pisz tak, gamoniu.
<laughs> Bo zaraz przegramy się odpalą.
Ui, no! <laughs> Jak mnie wydupił. Nie mogę.
No krzyknij, krzyknij, że jedziesz do tego.
Ale ja nie widziałem ciebie blisko. No to co miałem zrobić? Jak mnie wydupił kilometr na połowę przeciwnika. No jak mnie bloknął. No i patrz.
Czemu oni tej piłki dotykają?
O Jezu, no ty, po co ty tu, no? Ja tu jestem, to nie wjeżdżaj się.
Nie wiem, poczułem się trochę.
Dawaj, dawaj.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O, fucking hell.
No.
Wybiłem mu. Jezu. Smyrłem, lecę w broń. Dobra.
Lecę, lecę.
Dawaj. Sasza.
Nie mam, nie mam boosta, ale lecę.
Ono nie ma... Co? Nie podskoczyło mi drugi raz, ale bym miał gola. Oszustwo. I cyk, ty. Oj, dupa. Topę.
A, kurde.
Mam to. Nie mam tego, bo jest gamoń, który ma boosta, ja nie mam. Wow, ale mnie to kurna lobło. Jak mnie lobło chamsko, ale to gówno, bo ja boost... Co to za... O, aha. Hm, jakie okulary śmieszne. Oj, dupa.
No oni to wybi... Aj. Oni mają dobrą taktykę.
Oni mają, oni potrafią latać w przeciwieństwie do mnie. Dawaj. O jest, chłop, co przed piłkę wyskakuje.
Dobra, zrobiłem to. No to celowo.
No, no.
Dobra, teraz na nasz... Nie, źle zrobiłeś.
O Jezu, weź to, weź to, weź to szybko. O Jezu.
Źle zrobiłeś, miało być na naszym, ale dobra.
Zajebiście zrobiłem, stary.
Nic.
To było wszystko wyliczone. <laughs> I ten dalej będzie pisał.
<laughs>
Nie, nie, no nie daj mi spokoju. Będzie udawał toksika.
Dobra. Nie, już im psycha siada. Psycha sitting już powoli.
No. <laughs> Bo, bo kur... E, dawaj! No, jest, G G! <laughs> Jaki tam wkurzony chłop.
My grać w to nie umiemy, nie graliśmy już od kilku <laughs> miesięcy. Trolujemy sobie gierkę jakimś przypadkowym fartem, wygrywamy, on się wkurza. Podaj mnie. Podaj mnie lekko, szybko. Szybko, ale lekko, no szybko, <laughs> kurwa, no nie mogę.
No to był B i to nie myśleli, że podam.
No super, podaj mi szybko, szybko.
<laughs>
Bej. Cyk, dawaj. O Jezus, nie ma boosta.
Skaczę.
Cyk. <laughs>
No. Masz, chciałeś.
No chciałem szybko.
<laughs>
Minuta później, szybko było. Wow! I got you. O, no co ty zrobiłeś? <laughs> Nie rób. Ja sobie dla beki już boosta chuja ten pomija. Dobra, easy.
Dobra.
G G. Piszemy jeszcze szybko G G, G G. G G. <laughs> Ten dalej co za obrona. Wow, siedemset pięćdziesiąty level dostałem. A jestem dobry w tą grę.
Mary.